Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Taki piękny widoczek amarylis. Specjalnie postawiłam go, żebyście mogli podziwiać. Tworzył się, jeszcze tylko zostały dwa. Dziękuję za wasze rekomendacje, bo ostatnio mi pisaliście, że nie można za dużo podlewać, bo ta cebulka może zgnić, więc staram się oczywiście dostosować do waszych propozycji. I tak robię. Na razie go nie podlewam, ale wygląda po prostu tak cudownie. Jestem zakochana w tym kwiatku. Właśnie sobie robię lunch, stąd takie odgłosy. Już tutaj przygotowałam pomidory i awokado z solą, cytryną i oczywiście moim ukochanym olejem z pestek dyni, który mam tam powiedzmy na jedną porcję. Może, chociaż ja go piję wręcz, jak możecie zauważyć, jest tutaj tego dość sporo. I gotuję sobie quinoę. Jeszcze do tego zrobię sobie coś, sałatę rukolę i to też na ciepło. W ogóle byłam w Lidlu, bo chciałam kupić ten makaron gigante, bo jeszcze są jakieś tam pozostałości z tygodnia włoskiego. I słuchajcie, kupiłam coś, no to jest rzadko w Lidlu, ale jak jest, to polecam Wam to kupić. Bo to jest najlepsza rzecz na świecie, a mianowicie florentynki. Ja zostawiłam jeszcze dwie paczki, chociaż z bólem <laughs> serca, ale to jest tak pyszne, słuchajcie. No ja się nie mogę powstrzymać. Mm. Obłęd. To wydaje mi się, że teraz właśnie od soboty jest tydzień z takimi produktami. Było dość sporo różnych rzeczy. Także jak będziecie, to polecam Wam serdecznie. Już chyba mi się powoli ugotowało wszystko. I później będę jeszcze to smażyła, bo chcę właśnie smażyć sobie jakąś sałatę, rukolę i tak dalej. No i przed chwilą też był u mnie kurier i dostałam taką przesyłkę z Eveline. Pomyślałam, że sobie ją razem otworzymy, czekając na quinoę. I wiecie co, chyba zmniejszę sobie ogień. A i jeszcze <laughs> hello, bułeczki obłędne. Mam też jeszcze taki chlebek, ale te bułeczki, no nie mogłam się powstrzymać, więc coś tam może sobie do obiadu hapsnę, skubnę. Piękne pudełko, walentynkowe, prawie że, czerwone. No i w środku mamy, co tam takiego jest? Ojej! <gasps> Dużo, dużo rzeczy, dużo fajnych, nowych produktów lub ich bestsellerów. To na razie odstawię. Transparentny puder Varieté, ta kolekcja jest bardzo fajna, ta linia. Dość sporo z tych produktów używam na co dzień w makijażu, więc polecam Wam. I to jest taki puszek fajny. Tutaj to Varieté mamy zero jeden Light. To jest też podkład mineralny w pudrze z kwasem hialuronowym. No jakie ładne opakowanie. Takie solidne. I on tutaj pod spodem ma gąbeczkę. O, więc można Fajnie się pomalować i to później schować. I co, ja chyba muszę jednak zmniejszyć ten ogień, bo w ogóle przykryć, ale mam do tego garnka przykrywki. Następnie, ojej, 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 zobaczcie, makaroniki są. Paryskie makaroniki o smakach malinowy, różany, pomarańczowy. Wypiek zawiera tylko naturalne składniki. Mm, piękne, bardzo dziękuję. Te blendery są ekstra. Używam je, bardzo lubię. No i, no i uważam, że te gąbeczki do makijażu są naprawdę bardzo w porządku. Tusze też ostatnio, jak Wam mówiłam o tuszach, między innymi o Max Factorze, to polecaliście mi z Eveline, ja z Eveline tusze cały czas używam i uważam, że są świetne i też je polecam u siebie na kanale. Też ta linia Varieté, oni mają fajne szczoteczki, w ogóle taki wachlarz tych tuszy, czyli mają pogrubiające, wydłużające, efekt teatralny, nawet do dolnych rzęs taki jeden tusz się bardzo fajnie sprawdza, więc każdy znajdzie coś dla siebie i one są ogólnodostępne i w bardzo dobrych cenach. To też jest fajne. Tutaj też mamy taki sam puder, tylko zero dwa Natural. Mamy te Better Than Perfect. One są fajne, bo ten podkład nie dość, że jest nawilżający, to jest kryjący, więc bardzo fajnie wyrównuje koloryt, ale też na przykład przykrywa przebarwienia. Ja staram się bardzo o moją skórę dbać i postawiłam na te przebarwienia w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach, więc na pewno jest taka różnica. Przynajmniej ja widzę różnicę. Zresztą też jest taka różnica, bo nie opalałam się długo. No przynajmniej nie byłam na słońcu, ja zawsze mam czapkę, zawsze mam filtry, ale w tym okresie mam wrażenie, że ja się nie do końca tak dobrze czuję, jak jestem taka blada, ale wtedy moja cera wygląda najlepiej. Natomiast jak jestem na słońcu, to mimo że nie opalam się sobie tej twarzy, to też mi się te przebarwienia pojawiają, więc fajny jest ten podkład i też w dobrej cenie. Te podkłady są ekstra. Wonder Match, ja też je Wam pokazywałam nieraz i oni mają też bardzo fajne takie korektory pod oczy, znaczy nie tylko pod oczy, tak, wiecie, na różne niedoskonałości, oni się nie ciasteczkują. Też jest bardzo duży wybór odcieni, co jest dużym plusem zawsze, bo dużo dziewczyn wiem, że ma problemy, żeby to sobie jakoś tam dobrać. Są osoby, które mają bardzo, bardzo jasną cerę, są osoby, które mają ciemną i też muszą mieszać. Ja często sama tak robię, znaczy w sumie to w zasadzie codziennie tak robię, że mieszam różne odcienie. Rzadko, znaczy to wszystko zależy oczywiście od okresu w roku, ale rzadko jest tak, że używam tylko jednego podkładu, zazwyczaj ja mieszam i w sumie to mi jakoś tak nie przeszkadza, może się, wiecie, przyzwyczaiłam. Więc mamy ten Wonder Match. Już chyba wyłączę. Nowy kolor, to jest dwanaście Natural Light, a to jest dwadzieścia medium beige. Bardzo jasną skórę ma na przykład moja Basia, która też no, bardzo zwraca na to uwagę, przez to ja pewnie też często no, musi szukać jakichś tam odcieni. Ma oczywiście swoje bestsellery, więc możecie ją śledzić na Instagramie. I jeżeli ją śledzicie na Instagramie, to na pewno już wiecie, bo ja też u siebie na Instagramie pokazywałam zdjęcie. Basia będzie miała dzidziusia, ja będę ciocią. Jezu, tak się cieszę, że słuchajcie, po prostu nawet sobie nie wyobrażacie, jak tylko Basia mi powiedziała o tym, no to po prostu obie krzyczałyśmy, piszczałyśmy, byłyśmy takie szczęśliwe, więc nie mogę się już doczekać. To zdjęcie, które Wam wrzuciłam na Instagramie, to było z Gender Reveal Party, ale nie powiem Wam jeszcze, bo, bo oczywiście Basia się na pewno z Wami tym podzieli, więc ym, wpadajcie do niej. A tam, tam myślę, że będzie robiła jakieś Q and A i tak dalej, więc możecie obserwować. Jeżeli jesteście zainteresowani taką aktywną ciążą, to na pewno e, znajdziecie coś dla siebie. Ona tam też ćwiczy, pokazuje Wam wszystko. Więc warto, warto, a ja się cieszę i nie mogę się doczekać, jak się poznamy z dzidzią. Dobra, dalej. Och, Liquid Camouflage. Wiem, że bardzo wiele z Was uwielbia i one są rzeczywiście super. One kryją idealnie i nie wysuszają skóry. Nie trzeba dużo ich nakładać, bo to jest y, moim zdaniem klucz do sukcesu. I tutaj mamy tak, dwadzieścia cztery godziny ta formuła się utrzymuje. zero trzy Soft Natural i mamy tutaj Light Porcelain Cool. To jest bardzo, bardzo jasne. No to dla mnie za jasne, ja bym musiała to rozcieńczać z jakimś ciemniejszym korektorem, ale naprawdę one są super. Właśnie ostatnio takie ciepłe, a tego nie używam. Tutaj mamy jeszcze produkty do ust, róż i pomadka w jednym. O, to nowość. Tego nie miałam. Jaki ładny kolor. Super. Właśnie taką gąbeczką można sobie nałożyć. Bardzo ładne kolory, nie? Mi się podobają. I mamy też Varieté, właśnie te pomadki są ekstra z Varieté. Tutaj jeszcze jest produkt do brwi. Hmm, make a shape. Jaki kolor, to musimy zrobić testy. Właśnie prosicie mnie o ten makijaż i on się też pojawi niedługo. Yy, Femme Fatale zero sześć, pewnie czerwony, tak myślałam. Piękny czerwony kolor. Następnie mamy, mm, proszę bardzo, mydełko do brwi. Te mydełka są teraz bardzo popularne i one są rzeczywiście fajne. Ja nie lubię takiego efektu wyczesanych brwi, ale wiem, że to teraz jest w trendach i dużo dziewczyn to lubi. To nie jest mój styl, ale z tym mydełkiem wcale nie musimy takiego efektu uzyskać. Natomiast wiem, że, że dziewczyny tego używają. No i paletka. Palety mają super. Ruby Glamour Eyeshadow Palette.
Paleta dwunastu cieni do powiek, więc myślę, że idealny pomysł na test. I rzeczywiście te kolory są takie fajne tutaj. O, ten może być ciekawy, zobaczcie. Hmm? I ostatnia rzecz w tej przesyłce to jest profesjonalny płyn micelarny, bez pocierania, spłukiwania pozostałości. Formuła stworzona pod kontrolą dermatologa. sześćset pięćdziesiąt mililitrów, więc ogromna butelka i tutaj jeszcze jest sto pięćdziesiąt mililitrów gratis, więc jak sobie to kupicie, to na długo bardzo Wam starczy. Czarna i zielona herbata, haber, bławatek do każdego rodzaju cery. Super. Dobra, ja się zabieram za tą quinoę, bo jestem już bardzo głodna, byłam jeszcze dzisiaj rano na siłowni i jadłam w zasadzie tylko banana, bo ja przed treningiem nie lubię za dużo jeść. Idę też jutro, ale dzisiaj jestem jakaś taka wyjątkowo głodna.
No i to jest końcowy efekt mojego dania. Kasza z warzywami, trochę sera koziego. No, owoców dzisiaj nie ma wyjątkowo, no ale też orzeszki pini dorzuciłam. Uwielbiam oliwki z migdałem, mniam.